Aha, w ten sposób.
Podobno odśnieżone, ale właśnie, czy ktoś wyszedł na przykład i poinformował, że będzie nieczynny i ewentualnie do kiedy?
Nie, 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 no myśmy nie wiedzieli, piszę, szanowni państwo, przyczyn technicznych market nieczynny, no i wszystko.
Aha. Ale pana zdaniem powinna być jakaś informacja, że do kiedy na przykład nieczynny, czy ze względów technicznych jakichś albo coś takiego, tak?
No, powinno być, no. Powinno być, oczywiście, że tak.
Czyli powiedzmy tutaj niedoinformowanie klientów no akurat nie jest taką najmocniejszą stroną, że tak powiem, kierownictwa w tym wypadku.
No nie, no coś, jakieś przyczyny techniczne, tylko nie wiadomo jakie te przyczyny techniczne, no.
Będziecie panowie jeszcze przyjeżdżali na przykład dzisiaj albo dzwonili do marketu, tak żeby się dowiedzieć?
Nie, dzwonił to ja nie będę, mamy następny market.
Czy to ławka ludzi z Kamil na to nie powiedziane.
Napisane, patrzę, podchodzę i przyczyn technicznych market nieczynny.
O kurczę, taka.
Także.
Rad.